I przyszedł czas na trening. Dzisiaj wypadają mi nogi, czyli najważniejszy dla mnie trening od już początku masy. Właśnie była to, jest to dla mnie priorytetowa partia, którą właśnie chciałem poprawić. Myślę, że coś udało się dobudować w tych nogach. Na pewno nie było łatwo, ale na pewno będzie warto. Zobaczymy, jak to wyjdzie na scenie. A dzisiaj ciężki trening nóg. Mam aktualnie dziś średnie węgle, także tej mocy nie będzie aż takiej, ale trzeba zrobić trening na sto procent. Siłownię mam dziesięć minut, dziesięć minut pieszo od mieszkania, także jest to dla mnie dodatkowy plus, bo mogę sobie dobić kroki. W ciągu dnia jest z tym problem, zważając właśnie na obowiązki typu personalne i praca w sklepie, gdzie tych kroków nie mam jak dobijać, także takie wyjście na siłownię jest dla mnie, powiedzmy, zbawieniem, bo parę tysięcy kroków wpadnie, a mam dziennie wykonać dwanaście tysięcy, także trochę tego jest. No, dziś w planie nogi zmieniłem też siłownię, bo wcześniej robiłem na X-Gymie, tam był Safety Bar, Safety Squat, sorry, z którym mi się dobrze robiło. Doszedłem do trzystu kilogramów już w sezonie masowym pod koniec i niefortunnie przesunął mi się, usz-, nie, uszkodziłem, uszkodziłem dysk podczas tych siadów i nie chcę teraz obciążać odcinka lędźwiowego, także przeniosłem się na siłownię, gdzie jest maszyna hack squat, która zajebiście wchodzi, szczególnie właśnie na tej siłowni. Pokażę Wam już podczas treningu, ale tor ruchu jest taki, że dosłownie można dotknąć pośladkami pięt, także zakres ruchu jest naprawdę bardzo duży i miednica się nie podwija, także naprawdę nogi są w stu procentach zaangażowane. I dziś trenuję z Damianem. Znalazłem dobrego partnera treningowego, który też nie odpuszcza, także trening na pewno będzie mocny. Jeszcze w kwestii nóg to mam osiem tygodni do startu, a nogi są już naprawdę suche, gdzie zawsze miałem problem ze zrzuceniem tej tkanki tłuszczowej z nóg, bo zawsze były zamglone i schodziło z nich na samym końcu. Teraz jest naprawdę bardzo fajnie, jestem mega zadowolony z tego, bo nogi są już suche, a zostało osiem tygodni, także została do przepalenia góra, gdzie teraz widzę, że właśnie najciężej mi schodzi z pleców i z boczków, ale osiem tygodni, także na pewno się o to nie martwię. Jeszcze z trzy cztery tygodnie i będą wlatywały refeedy, także tej energii będzie trochę więcej.
bo już, już zaczynam powoli odczuwać zmęczenie, szczególnie, szczególnie po porannym cardio, gdzie już mam czterdzieści minut. Jak zrobię to cardio, to no muszę z pół godziny powiedzmy dojść do siebie, bo odcina mi, cał-, <laughs> odcina mi energię i po prostu czuć, czuć już tego prepa, gdzie <laughs> śmieję się, że właśnie czekałem, e, czekałem na to uczucie, uczucie zmęczenia, gdzie trzeba walczyć każdego dnia, ale to jest właśnie to, co lubię i, i tak właśnie wygląda prep. Także lecę na trening i zobaczycie, jakie ćwiczenia będziemy robić i jak ten trening będzie wyglądał. Będzie na pewno dobry zajazd. W kwestii siłowni nie wiem, czy też tak macie, ale u mnie to jest tak, że jak dłuższy czas trenuję na jednej siłowni, to zaczyna mnie męczyć. Nie chce mi się trenować na takiej siłowni i potrzebuję co jakiś czas zmienić. Aktualnie trenuję na Total Fitness i jak na razie bardzo mi się tam podoba, jest fajny klimat, fajny personel, fajni ludzie, jest taka domowa atmosfera. Trochę brakuje mi tam ciężaru i hantli, bo hantle są tylko do czterdziestu kilogramów, ale zmieniłem sobie ćwiczenia, które robiłem hantlami na sztangą albo na jakieś inne ćwiczenie, także też inny bodziec. No i także na pewno jeszcze zostanę na tej siłowni dłuższy czas. A i tak wygląda droga na siłkę. Tam świątynia, wyciskaczka do cytryn, <laughs> jak ja to mówię. No i mamy Total Fitness. I zaraz tam będziemy. I jesteśmy na miejscu. I wchodzimy. Hej, hej. I tak jak mówiłem, miły personel. <laughs> Hello. Dzień doberek. Dobra, jesteśmy już na miejscu. Kolega już się grzeje. <laughs> Ja już się też porozgrzewałem, porozciągałem. Także zaraz zaczynamy. Poziom energii coraz bliżej treningu to jest coraz mniejszy, ale zaczniemy trening, to na pewno, na pewno poleci do góry i będzie jazda. Także zaraz zaczynamy pierwsze ćwiczenie. I czas na neopreny. Damianek szybko nałoży, a ja muszę kurwa się ze swoimi męczyć. Ale kto, kto potrzebuje neoprenów dobrych, to S B D naprawdę robi robotę. Zaraz zobaczycie, jak będę je nakładał, to kurde, jest normalnie trening cardio przed, przed treningiem. Dobra, na masie już pod koniec masy było je ciężko nakładać. X L-ki. Teraz już z tej nogi trochę zeszło, także jest lżej, ale dalej trzeba się z tym męczyć.
No i zawsze właśnie podwijam z góry, z dołu, ciągnę za dół do samego kolana, naciągam od góry, rozciągam znowu i jeszcze raz naciągam. Ej, kurde, <laughs> mi zeszło znów. Dawno mi się ich tak łatwo nie nakładało. Dobra, pierwsza rozgrzewkowa. Będziemy dokładać po dwadzieścia pięć kilogramów co serię, aż dojdziemy do ostatniej serii na osiem, sześć osiem powtórzeń. Także lecę z pierwszą rozgrzewkową. Podejdź tutaj. Właśnie zobaczcie, jaki jest zakres ruchu. Nagrasz mi tutaj? Do samego dołu i miednica w miejscu. No i Damiano leci. I właśnie co do treningów na redukcji i zapisywaniu ciężaru, dlaczego jest to tak istotne? Bo właśnie kontrolując, kontrolując ciężar, wiedząc ile robiliśmy na poprzednim treningu, jesteśmy w stanie utrzymywać ten ciężar, wiemy ile dokładamy i szczególnie na redukcji jest to ważne, bo wiadomo, z uciekającymi kilogramami na wadze ta siła też spada i bardzo istotne jest to, żeby właśnie ten ciężar utrzymywać jak najdłużej można na wysokim poziomie i nie dopuszczać do po prostu regresji, bo organizm od razu bardzo szybko pozbywa się tkanki mięśniowej, jeśli czuje, że ona mu nie jest po prostu poprzednia, bo potrze-, potrzebna, bo organizm pierwsze co, e, czego się pozbywa, to właśnie tkanki mięśniowej, bo nasz organizm jest zaprogramowany tak, żeby przetrwać, a tkanka mięśniowa jest tylko dla niego zbędnym, powiedzmy, balastem, który utrudnia mu po prostu funkcjonowanie i pierwsze co robi, to pozbywa się właśnie tkanki mięśniowej i bardzo ważne jest, żeby dbać o ten ciężar. Właśnie co jeszcze zauważyłem, zmieniając, y, safety squat na hack maszynę, to to, że robiąc maksymalnym ciężarem na tej maszynie właśnie na hack squadzie, czuję się świeżo i mogę dać z siebie więcej na innych ćwiczeniach podczas treningu nóg, bo robiąc maksymalnym ciężarem na safety squadzie byłem odcięty i no już <laughs> każde ćwiczenie robiłem w trybie zombie. Także myślę, że to jest duży plus dla układu nerwowego, bo nie jest tak zajechany. Mogę jakby zwiększyć efektywność treningu przez to, że właśnie po, po hack squadzie jestem bardziej wypoczęty i nie sądzę, żeby nogi przez to dostały mniejszy wpierdziel, bo ta maszyna Naprawdę niższy system. I zaraz właśnie będę robił główną serię, także zobaczycie, jak będzie wyglądać. Dobra, i lecę ostatnią serię. Mamy dwieście osiemdziesiąt, zobaczymy, na ile pójdzie. Spróbuję na osiem, ale szczerze nie sądzę, żeby na tyle poszło. Ale jestem dobrej myśli. Ha! Hu. Hu. Hop. Hu. Sześć też jest dobre. <laughs> Dobra.
Waga lekka.
Damiano leci z dwieście pięćdziesiąt. A naprawdę silne konisko. Dawaj mocno. Dwa. Góra. Dawaj, dawaj, jeszcze możesz. Na sześć. Góra. Jeszcze dwa. Jeszcze dwa. Mocno. Spróbuj. Góra. Daj. Dobrze. Dobra, jedziemy z drugim ćwiczeniem, tym razem wypychanie. Co chciałem powiedzieć, że dzisiaj nie jest mój dzień na trening. Jest naprawdę bardzo niski poziom energii, ale co sobie uświadomiłem, to właśnie, że trzeba dawać z siebie sto procent, nawet jeśli mamy gorszy dzień, bo właśnie takie dni dają najwięcej satysfakcji, gdy już wychodzimy na scenę, dochodzimy do tego celu, który chcieliśmy osiągnąć i myślimy właśnie o tych słabszych dniach, które przeżyliśmy podczas przygotowań, czy podczas po prostu drogi do swojego celu. I to nam daje największą dumę, że właśnie gdzie, pomimo tych słabszych chwil dochodzimy do tego celu i stajemy się lepszą wersją siebie. My robimy już drugie ćwiczenie, ostatnią serię i ciężar jest już dużo. Z ciężarem już sprogresowałem od poprzedniego treningu, także właśnie pomimo niskiej energii trzeba dawać te sto procent, a nawet sto dziesięć procent, żeby, <laughs> żeby dojść do tego celu. Ten pan doskonale o tym wie. <laughs> Tydzień temu było trzysta siedemdziesiąt na osiem powtórzeń. Dzisiaj mamy czterysta. Zobaczymy, na ile Jeszcze w kwestii wyprostów to na każdym treningu robię jedną serię dodatkową na prawą nogę, bo przy pozowaniu lewa noga jest bardziej docięta niż ta prawa, jakby prawa wydaje się mniejsza i chcę tą dysproporcję nadgonić i właśnie skupiam się na tej prawej nodze, robiąc dodatkową serię na wyprostach czy w jakimś innym ćwiczeniu, ale głównie stawiam na wyprosty, żeby właśnie dobrze spiąć małym ciężarem i żeby tą separację jeszcze bardziej poprawić. I do, do tego jeszcze doszło rozciąganie i rolowanie, bo po masie powiem wam, że jestem tak pospinany i tak nierozciągnięty, że to jest normalnie śmiech na sali i muszę o to zadbać, żeby przy pozowaniu wszystko ładnie wychodziło.
Także to jest mój kolejny priorytet na tym, na tym prepie. Właśnie śmieję się, że tych obowiązków prepowych yy, ciągle się nawarstwia. Tutaj cardio, tutaj trening, tutaj nabijanie kroków, teraz pozowanie, rozciąganie i te osiem tygodni będą tak intensywne. Już się zaczyna właśnie ten etap zmęczenia, coraz więcej obowiązków i coraz bardziej jestem nakręcony do tego, żeby jeszcze mocniej działać i żeby podkręcać obroty i wchodzić coraz to na wyższy poziom. Także cisnę tą, te wyprosty jednonóż i lecimy dalej z treningiem. I kolejne ćwiczenie, uginanie leżąc. Tutaj też właśnie na totalu jest zajebista maszyna, gdzie fajnie te dwójki się rozciągają i jest pełny zakres ruchu. Zobaczcie, jak Damian będzie robił, jak to właśnie będzie wyglądało. Dobra, przednią kamerą tego nie nagram. No i zobaczcie. Dół jest opuszczony w dół, tak żeby jeszcze mocniej rozciągnąć dwójkę i pełny zakres ruchu. Także tutaj biodro nam się nie podwija, zostaje w miejscu, a tylko pracuje dwugłowy. To jest naprawdę jedna z lepszych ćwiczeń, jedna z lepszych maszyn na uginanie, jakie widziałem. Słyszałem ostatnio bardzo mądre słowa, że właśnie nie zawsze jesteśmy w stanie wykorzystać swój maksymalny potencjał. Czasami zdarzają się właśnie takie gorsze dni, ale najważniejsze jest, żeby tego dnia po prostu dać z siebie sto procent, zrobić tyle, ile jesteśmy w stanie i stawiać po prostu małe kroczki do przodu i z tych małych kroczków zrobi się wielki krok. <laughs> I z tych małych kroków zrobi się coś wielkiego i doprowadzi to nas do wyznaczonego celu.
Lekko szło. Do teraz. Ha. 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 Wypadają. Uchwyt. Dobra, trening skończony z tym oto panem. Dobrze było.
Dobrze.
<laughs> Energia, energia paradoksalnie u mnie wróciła.
Podamy.
Także dzień zapowiada się ciekawie i z tym panem na pewno zrobię jeszcze nie jeden trening. Złapiemy się i wykręcimy razem formę. <laughs> Tak jest.
We dwóch zawsze jest ciężko.
Także dzięki za materiał. Nie będę dłużej, więcej nagrywał już, bo i tak wyjdzie na pewno długi materiał, także żeby było na przysłowiowe cardio. Także jeszcze raz dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach.